Otrząśnij się! Będzie dobrze.
Jutro, jutro idziemy o ósmej, kurwa. O ósmej, kurwa.
Nie rób tak! Kurwa!
O ósmej, kurwa. Lecimy jutro na jacht. Na jacht. Je, je...
Ale tu ładnie pachniałem. O której jedziesz na jacht? Ej, nie!
Nie no to i tak tym knurem, bo się pożyga.
Nie, ja widzę, kurwa, ja pierdolę. Mam blisko do Niemiec, kurwa.
Cichutko. Ej, Patryczku.
Co?
Cichutko. Masz piwko. Możesz mi je dać.
Mam blisko do Niemiec.
Nie chcesz już jej.
Mam blisko do Niemiec.
Nie, stąd nie jest blisko do Niemiec.
A, ale ja mam blisko.